Halo, halo, cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta. Dawno ogólnie nie było odcinka, ale no, jak widzicie, dzisiaj jest.
Dawno ogólnie nie było odcinka, ale no, jak widzicie, dzisiaj jest.
I dzisiaj sobie będziemy robić tak zwany challenge. Challenge, który nazywa się bez obudowy łóżka, czyli w ogóle nie obudowujemy łóżka. Gościowie, którzy tu przyjdą, będą mieli ogólnie mega łatwo, żeby je zniszczyć, ale jakoś sobie poradzimy, więc no. Tak, co ja mam wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali ten kanał oczywiście i zostawili łapkę w górę, bo każdy sub, każda łapka mnie wspiera, więc no. Ja szybko sobie kupię wełnę, nie po to, żeby budować łóżko, tylko po to, żeby do kogoś, nie wiem, dojść czy coś. Więc tak, bierzemy złoto, bierzemy TNT i chyba się do kogoś zbudujemy chyba, nie wiem, no gościu się też do mnie buduje, dobra, to będzie ostra może rzucę w sumie do niego TNT, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, może w sumie wyżej się zbuduje, bo on może do mnie na chillu dojść, więc wyżej się buduje, dobra, spoko. I lecimy do niego, okej. Macie też link w opisie na Discorda, więc możecie zrobić na Discorda. Nie wiem, czy jak to nagrywam, jest już 150 członków, ale jak nie ma, to zapraszam, bo dobijamy ogólnie na Discordzie 150 członków. Czy gościu w ogóle mnie widzi? To jest największe pytanie świata. Czy gościu mnie widzi? Ja jestem no widzi mnie, no kurde. Nie wiem, czy jak ja spadnę, to się nie zabiję. Gościu idzie do szarego, aha. Nie, myśli, że nie mam TNT, ale ja jestem bystry i mam TNT i może to będzie po gościu, uwaga, tak, to jest może po gościu, dobra, zniszczyłem mu łóżko. Ja się co, albo w sumie co, nie wiem, co zrobić, nie wiem, dobra, ja spadam, będę... Spoko, spoko, gościu się do mnie prawie dobudował, to jest akurat nie spoko. Nie wiem, co z tym gościem zrobić, co się do mnie dobudował, ale na coś poradzimy tutaj, to nie może być takie trudne przecież. Może też mu z góry zniszczę łóżko. Dobra, budujemy się do góry, ale jednemu już zniszczyłem, mimo tego, że w ogóle nie mam obudowy, zniszczyłem gościowi łóżko. Pewnie przez niego nieuwagę, gościu chyba spadł, więc trochę beka z niego. Dobra, budujemy się do zielonego i zrzucimy mu kolejne TNT. Jak ja zielonemu zniszczę łóżko, to jestem już chyba największym pro świata, jestem w ogóle najlepszym graczem Minecrafta. Dobra. Lecimy do niego z tej wysokości, mam nadzieję, że już mnie nie dosięgnie. Nie wiem, czy mi starczy ogólnie wełny, czy on się naprawdę od tyłu do mnie buduje. Why? Idź, spadnij. Dobra, spadł. Dobra, lecimy ogólnie do niego. Nie, kurde, dawaj, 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 kurde, szybko, nie, szybko, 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 kurde. No, a on nie ma łóżka, what? Czy ma?
Ej, ja nie widziałem chyba, że jestem ślepy, ale chyba miał łóżko, ale miałem takie zwidy, że myślałem, że on nie ma łóżka, ale miał jednak łóżko. Nie no ma, Jezu, ja nie wiem, czy to miałem chyba jakiegoś laga albo coś. Dobra, albo miałem jakieś zwidy. Jeszcze raz. Lecimy jeszcze raz do niego. Z TNT. Nie chcę mi się kupować, nie chcę kupować toolsów, bo chcę tak na szybko na speedrunie do niego podlecieć z TNT. I chyba właśnie od góry się do niego zbuduję, bo boję się, że on do dołu może mnie strącić i stracę łóżko. Więc on już obudował. Dobra, no tak na speedzie, na speedzie. Tylko proszę, żebym jak spadnę, żebym się nie zabił. To jest moje marzenie, żebym się nie zabił, jak spadnę. O nie. Trafię? Trafiłem. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, spadaj, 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 spadaj. Teraz to jest moja nadzieja. Jedyna nadzieja. Dobra, TNT, szybko. Nie odwróć się, dawaj, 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 dawaj. Nie! Ja jestem debilem, nie? Ja jestem takim debilem. Boże święty, dobra, nie wierzę. Ja nie wiem, czy ja umiem jeszcze grać w tę grę. Dobra, to próba numer 238. Tym razem na pewno się uda. No, więc pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę za moje świetne akcje. I lecimy do góry. Dobra, czy mu zniszczę? To jest największe pytanie. Co on w ogóle robi? Co on wyprawia? What? Okej, nie wiem, co on robi. Dobra, proszę. Tak, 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 tak. Zniszczyłem? Nie zniszczyłem chyba. Kurde, no co za dziad. Dobra, ale było mega blisko, bo już się niszczyło. Okej, może tym razem Fireballa wezmę, chociaż... Fireballa? Nie, no TNT bierzemy raczej. Czy on naprawdę spadł? Okej, lecimy do niego na speedzie. I mu zniszczymy jeszcze raz TNT z góry. Znaczy, z góry TNT jakby mu zrzucimy. Więc leci TNT, próba numer 2, okej. Teraz jakby, czemu mi się nie wyświetliło jego łóżko, czy on nie ma? Kurde, ja mam aż takie lagi, że mi się jego łóżko nie wyświetla. Co jest grane? Dobra, jeszcze raz. Chyba że było gdzieś indziej jego łóżko, nie wiem, dobra. Lecimy do gościa, rzucamy mu TNT na chatę, dobra. Masz prezent kolejny. Widzicie, że ile prezentów, no powinieneś mi podziękować. I czemu ja nie widzę jego łóżka? A, zniszczyłem mu? Nie. Czemu jakby nie widzę jego łóżka? Halo? Okej, ja nie wiem, jak to skomentować, bo jakby czemu ja nie widzę jego łóżka? Nie wiem, czy gościu ma chyba cheata albo coś. Dobra.
Szybko wełna, szybko TNT, będę musiał kolejny raz strącić. Dobra, kurde, on mnie teraz chyba rozwali. O nie, dobra, jestem trochę ułomny teraz, zrobiłem to. Dobra, i teraz jestem trochę w stracie, więc szybko sobie kupię zbrojkę. Nie mam dwóch żelaz jakby. Kurde, on jest przy mnie, on jest przy mnie, nie, kurde. Dobra, no i bed destroyed, no nie. Ale kurde, ja nie wiem, ja miałem jakiego laga, albo gościu ma cheaty, że nie widziałem jego łóżka, no ale serio. Czy naprawdę ludzie mnie albo trolują, albo coś. No ale challenge nawet w sumie udany, jeszcze sobie zrobimy drugą próbę, bo nawet w sumie nieźle gram, chociaż na botów trafiłem, więc no nie wiem, czy nieźle grałem, ale dobra. Miałem też buga z niewidzialnym łóżkiem, w sensie, że to łóżko było, jakby ja je miałem nakierowane, tylko jakby nie wiedziałem, gdzie ono jest i tyle w sumie. Dobra, on jest na diamentach. Ale czekajcie, zniszczę jeszcze raz i jak on nie będzie miał łóżka, to ma gościu cheaty, nie? Dobra, TNT. No i patrzcie, nie ma gościu łóżka, co jest grane, dobra. I patrzcie, on sam został z łóżkiem. On sam został z łóżkiem, nie? Chyba nikt do niego nie przyszedł? Totalnie. A w sumie nikt do niego nie przyszedł, to może mi się tak baguje. Dobra. A co ja... Nie wiem totalnie, co ja mam teraz zrobić. Okej. Dobra, ja chyba lecę po TNT albo po toolsy, żeby mu to zniszczyć. O, kilka TNT będę spuszczał co chwilę. Robimy największy test na Hypixelu od ogólnie miliona lat. Dobra, więc let's go do góry. Kurczę, on mi tu zniszczył most fireballem, czy mi się wydaje? Chyba mi zniszczył. Dobra, typie, co ty robisz? Kolejny fireball poleciał. On będzie we mnie teraz strzelał fireballami, więc może się jakoś wycofam w sumie, nie wiem. Bo się zabuduje. Gościu spadnie. Jak on spadnie, to będę się cieszył do końca życia, nie? Nie, no ja się teraz do góry buduję, no nie. Nie, spadł. Spadł, jaki debil. Dobra, lecimy do niego. Może to jest cheater, który nie umie grać i myślał, że cheater to jest coś do Minecrafta, jakiś dodatek. Dobra. Nie, no ale raczej on nie ma cheatów, tylko jakby, nie wiem, zbagowało mu się łóżko na Hypixelu. Dobra, chociaż Hypixel nie ma bugów, więc nie wiem, co chodzi. Dobra, robimy największy test na Hypixelu. Nie! Kurde! Czy ja naprawdę zginąłem?
Czy ja naprawdę zginąłem?
Dobra, tak widzimy się w następnej gierce jakby. Dobra, jesteśmy już, słuchajcie, na arenie, trochę przedmiotów już zebrałem i gościu się do mnie buduje, więc trochę jakby O, ale gościu spadł. Dobra, nieważne, mniejsza z tym. Dobra, bierzemy tak, bierzemy sobie na szybko wełnę. Bierzemy sobie na szybko TNT i lecimy do typa. Mam tak, tam mam typa, tu mam typa. Tutaj gościu się zabił, więc dobra, lecimy do niego tak na mega speedzie i może zniszczymy mu łóżko. Może się... Ta, buduje się od tyłu. Spadaj. Dobra. Może tu mu rozwalę łóżko na szybko? Dobra, rozwalę mu. Nie, dobra, rozwaliłem. Nie było niewidzialnego łóżka na szczęście, więc dobra. Więc szybko fireball i w sumie tyle? W sumie nie wiem, jeszcze kamienny miecz chyba wezmę. Okej, żeby mi nie rozwalił, żeby mi nie rozwalił, please. Nie rozwal mi. Zleć. No jak on nie zleciał? No kurde, back, back, back. No i rozwalił mi, no nie. Spadnij, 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 dobra. Dobra, chyba idę do niego na wyspę po itemy, ale kurde, no czemu ja go nie strąciłem tym fireballem? Dobra. Kupuję wełnę i się do niego buduję. Dobra. Tylko żebym nie spadł, proszę, bo jak spadnę, to jest już ogólnie po mnie. Dobra, nie chcę spaść jakby. Dobra, pyk, tak na szybko, takie schody mini. Okej, dobra, nie buduję chyba tych schodów, bo bez sensu. Dobra, nie spadnij, dobra, nie spadłem, nie spadłem, nie spadłem. Dobra, i mamy całkiem sporo itemów. Mogę sobie wziąć toolsy. Tak więc biorę sobie shearsy, biorę sobie drewniany kilof i drewnianą sikierę, dobra. Więc lecimy na swoją wyspę, lecę, dobra. Nie wiem, co teraz zrobić, bo mamy zniszczone łóżko, więc będzie ciężko. Kurde, prawie spadłem. Zrobię sobie takie prowizoryczne schody, tu nie chcę tego mieć. Dobra, pyk, kurde, spadłem. Dobra, już nieważne, nieważne, lecimy dalej. Co my tu w ogóle jeszcze mamy? Mamy tutaj, jak widzicie, chyba szarego, z tego co widzę. I mamy też diamenty. Dobuduję się chyba na te diamenty, tylko błagam, żeby ktoś mnie nie strącił od tyłu. Ciekawe, ile tu jest diamentów, bo może jeszcze nikt tu nie był i właśnie tego podejrzewam, że jeszcze nikt tu nie był. Więc na speedzie się buduje i jak widzicie już jestem. Dobra, ile tu jest diamentów? Dużo może być. 4? Ktoś tu był już? No nikogo nie było, chyba że się nie respią diamenty, jak ciebie tutaj nie ma, albo jak nie masz tego widoczności, nie wiem. Dobra, więc ja sobie kupię chyba prota, albo w sumie Sharpness sobie kupię lepiej.
Jeszcze diamentów to tutaj nie biorę. I teraz tak, możemy iść na szarego, ale to będzie dosyć ciężkie. Albo możemy iść na emeraldy. Ja bym tak zrobił. Idziemy chyba na emeraldy. Tylko najpierw muszę dokupić wełnę, bo totalnie nie mam wełny. Lecimy dalej i tutaj, jak widzicie, jest zielony. Także no pewnie będzie mnie atakował, albo pewnie będzie próbował mnie zaatakować. Chyba że w ogóle nie będzie atakował, to może ja go zaatakuję. Tylko że ja mam jedno życie, w tym problem. I jak raz spadnę, albo jak jeden raz gościu mnie zabije, to już jest totalnie po mnie. Czy naprawdę tu nic nie ma? Nie, tu jest środek. Kurde, o nie, o nie, idzie mnie zabić. Albo po prostu, albo w sumie się wycofuje. Nawet jeśli nie chce mnie zabić, bo jak do mnie przyjdzie, to jest ogólnie po mnie. No idzie do mnie, kurde, nie. Dalej, dalej, dalej. Sprint, dobra. Let's go, let's go, let's go, let's go. Szybko jakiś fireball może kupię. Fireball, gdzie jest fireball? Dobra, tutaj. I muszę go strącić. On idzie do mnie. Dobra. Kurde, nie. Pink Team. A, i jego łóżko zostało zniszczone, ale ja niestety przegrałem. No, niestety przegraliśmy. No ale challenge uważam za udany, bo nie spodziewałem się, że nawet jakiekolwiek łóżko zniszczę. Kurde, ale jakby w tej drugiej rundzie ten gościu mi nie zniszczył łóżka, to bym miał o wiele większe szanse. No ale ten ping jeszcze z złotym jakiem jakby mnie dojechał, więc może on by mi potem zniszczył łóżko, jakbym go zepchnął, ale trochę bym oczywiście dłużej przeżył. Dobra, słuchajcie, ja wam ogólnie dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Kto jest nowy na tym kanale i wam się spodobał film, to zostawcie także suba na tym kanale i wbijajcie na Discorda, macie link w opisie.